Jeśli jest niedziela wieczór, to znaczy, że oglądają Państwo program Prudnik na szybko. Maciej Dobrzański, kłaniam się bardzo nisko i zapraszam na podsumowanie tygodnia na ziemi prudnickiej. A tym z Was, którzy prowadzą firmy, polecam reklamę w moim programie, bo ona bardzo ułatwi Wam dotarcie do Waszych potencjalnych klientów. Tylko w styczniu moje filmy miały ponad dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy odsłon na Facebooku. Mój numer wyświetla się Wam tuż obok, a tymczasem zobaczcie, co dziś dla Was przygotowałem. Górują tematy drogowe. Ruszył przetarg, powstanie ulica Działkowa, a wraz z nią ścieżka rowerowa. Jezdnia równa jak stół. Kolejny fragment drogi z Łąki do Pokrzywnej czeka modernizacja. To nie było miłe parkowanie. Kolejny pijany kierowca wylądował w rowie. Zaczynamy program Prudnik na szybko.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l. Marzysz o certyfikacie z języka angielskiego? W szkole Oxford School bezpłatna sesja próbna dla dzieci i młodzieży, a po niej rekomendacja poziomu egzaminu. Czekamy na Ciebie! Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka jeden A. Zobacz najpiękniejsze zakątki Europy i Polski. Wyjazdy z Prudnika i okolic przez cały rok. Partnerem programu jest Biuro Podróży Leftrans. Wycieczki szyte na miarę.
Gmina Prudnik ogłosiła przetarg na budowę ulicy Działkowej. Ma być to jedna z najbardziej malowniczych dróg w regionie, która prowadzić będzie z Prudnika do Łąki Prudnickiej. Równolegle z nową drogą powstać ma też ścieżka rowerowa. Wyniki przetargu poznamy w połowie przyszłego tygodnia. Koszt inwestycji to niemal siedem milionów złotych.
Na ulicy ma być z, z, wykonane jezdnia dwukierunkowa, oczywiście ścieżka pieszo-rowerowa i oświetlenie. Będzie to świetny kierunek dla wszystkich tych, którzy chcą podziwiać piękno krajobrazu Gór Opawskich, ponieważ tam już od strony południowej żaden budynek się nie wykona, więc tam też będzie punkt naprawy rowerów, miejsce odpoczynku. Myślę, że jeżeli chodzi o turystykę rowerową i nie tylko, będzie to uczęszczane, uczęszczany kierunek. Inwestowanie jest z środków rządowych, dodatkowo pieniądze były zdeponowane na koncie. Tam narosły odsetki, które będą wykorzystane do sfinansowania tego zadania. Wykonanie planowane jest na dwa dwadzieścia sześć.
Dodajmy, że budowa ulicy Działkowej, którą ogłoszono już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, znacznie opóźniła się w wyniku utrudnień proceduralnych. To między innymi efekt zgłoszenia, że w strumieniu, który przebiega tuż obok planowanej drogi, rzekomo bytować ma minóg rzeczny. No, ale wszystko wskazuje na to, że budowa już tym razem ruszy. My tymczasem przechodzimy do kolejnego tematu i pozostajemy przy drogownictwie. Wiosną ruszą prace nad zmodernizowaniem kolejnego fragmentu drogi łączącej Łąkę Prudnicką z Pokrzywną. Tym razem chodzi o odcinek z Moszczanki do Pokrzywnej. Tu również powstanie ścieżka rowerowa.
W ramach rządowego programu Polski Ład otrzymaliśmy dwa razy po dwa miliony złotych na przedsięwzięcie związane z, z modernizacją drogi łączącą, łączącej Moszczankę z Pokrzywną, a drugie dwa miliony na kontynuację ścieżki rowerowej właśnie z Moszczanki do Pokrzywnej. Jesteśmy już po przetargu, tam były dwa zadania, na które łącznie przeznaczymy wraz z dofinansowaniem ponad cztery i pół miliona złotych. Wykonanie tych prac zaplanowane jest na jesień tego roku, także już w przyszłym roku w pełni będziemy mogli korzystać z tej kolejnej nowej infrastruktury.
Był tak pijany, że nie potrafił utrzymać swojego samochodu na jezdni. Pewien czterdziestolatek z powiatu prudnickiego zaliczył rów, mając ponad jeden i pół promila alkoholu, a teraz zaliczy rozprawę sądową. Do samochodu w rowie policja dotarła dzięki telefonicznemu zgłoszeniu.
czternastego lutego dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Prudniku otrzymał zgłoszenie o pojeździe znajdującym się w przydrożnym rowie na terenie gminy Lubrza. Już kilka minut po zgłoszeniu na miejscu byli funkcjonariusze naszej policji. Badanie wykazało, że kierujący miał półtora promila alkoholu. Nic więcej, na szczęście poważnego się mu nie stało. Za ten czyn grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności, zakaz prowadzenia pojazdów i przepadek wartości pojazdu, którym kierował.
Zwiększa się ilość oszustw internetowych, którą ofiarą padają mieszkańcy naszego powiatu. Tylko w ostatnim czasie stracili oni blisko trzydzieści tysięcy złotych. Policja apeluje o czujność i ostrożność. O szczegółach rzecznik prasowa Prudnickiej Komendy, aspirant Monika Łyko.
W ostatnim czasie do Komendy Powiatowej Policji w Prudniku zgłasza się coraz więcej osób. Są to ofiary przestępców internetowych, którzy na portalach ogłoszeniowych lub sprzedażowych po prostu oszukują te osoby. Oszustwa polegają na płatnościach poprzez przesłanie kodu BLIK bądź też poprzez link, zalogowaniu się na stronie, wpisaniu swoich danych do karty. Pamiętajmy o tym, aby nie udostępniać swojego kodu BLIK osobom obcym.
Aby nie logować się poprzez przesłane linki i wpisywać tam swoich danych karty.
Nadmieńmy, że pani aspirant to nowy rzecznik prudnickiej policji. Gratulujemy, a ja dziękuję też z tego miejsca jej poprzednikowi, aspirantowi Andrzejowi Spyrce za wieloletnią współpracę. Przed panem Andrzejem w policji teraz nowe zadania. Pomimo faktu zniszczenia przez powódź hali przy ulicy Łuczniczej, w tym roku odbędzie się kolejna odsłona wystawy twórców ludowych i rzemiosła artystycznego. Chętni do wystawiania swojego rękodzieła mogą się już zgłaszać do Agencji Sportu i Promocji Gminy Prudnik. Te dobre informacje przekazuje nam jej szefowa Małgorzata Halek.
W tym roku Wystawa Twórców Ludowych zostanie zorganizowana w całości, na zewnątrz, pod namiotami, na torach łuczniczych, przy hotelu Olimp. Nie chcemy rezygnować z tego wydarzenia. Mamy nadzieję, że nowa formuła też spodoba się mieszkańcom i zanim hala zostanie wyremontowana, w tej formie będzie odbywało się to wydarzenie. Karty zgłoszeniowe dostępne są na stronie Agencji Sportu i Promocji w Prudniku. Można również je odebrać u nas bezpośrednio w ratuszu, na parterze. Służymy pomocą w wypełnianiu takich formularzy. Jest sporo osób zainteresowanych, z całej Polski ludzie do nas dzwonią, więc cieszymy się bardzo, że to wydarzenie cieszy się w dalszym ciągu popularnością. Wystawa Twórców Ludowych odbędzie się od szóstego do ósmego czerwca.
I sport w programie Prudnik na szybko, a właściwie zapowiedź wyjątkowego wydarzenia. Oto bowiem już ósmego marca w hali sportowej pierwszego Liceum Ogólnokształcącego odbędą się Mistrzostwa Opolszczyzny w boksie olimpijskim. Wystąpią między innymi młodzi bokserzy z Prudnika. Początek rywalizacji już od godziny jedenastej trzydzieści. A więcej na ten temat trener naszej młodzieży z klubu MUKS Pogoń Prudnik Bogdan Batko.
Około pięćdziesięciu zawodników będzie w tym brało udział. Z Pogoni Prudnik jest przewidzianych siedmiu zawodników, no czterech kadetów, czterech tam juniorów, znaczy no dwóch juniorów i jeden, może dwóch seniorów. Zobaczymy, bo to jeszcze troszeczkę czasu jest, a przerwa teraz była ta zimowisko, także trochę jest, kilku zawodników jest na zwolnieniach lekarskich.
No i jeszcze zaproszenie dla Państwa do obejrzenia mojego kolejnego podcastu. Tym razem rozmawiam z Piotrem Kulczykiem, kolekcjonerem i znawcą historii Prudnika. Tematem są Marsze Śmierci, które przechodziły przez ziemię prudnicką w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W styczniu tego roku obchodzona była osiemdziesiąta rocznica tych dramatycznych wydarzeń, a Piotr Kulczyk bardzo szczegółowo kreśli tą historię specjalnie dla Państwa. Podcast na naszym fanpage'u na Facebooku i kanale YouTube'owym. Dziękuję Państwu za uwagę i spędzenie ze mną tego czasu. Tak wyglądał tydzień na ziemi prudnickiej, a kolejny program Prudnik na szybko tradycyjnie w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia i miłego wieczoru. Kłaniam się Państwu, Maciej Dobrzański.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l.
Marzysz o certyfikacie z języka angielskiego? W szkole Oxford School bezpłatna sesja próbna dla dzieci i młodzieży, a po niej rekomendacja poziomu egzaminu. Czekamy na Ciebie. Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka jeden A. Zobacz najpiękniejsze zakątki Europy i Polski. Wyjazdy z Prudnika i okolic przez cały rok. Partnerem programu jest Biuro Podróży Lewtrans. Wycieczki szyte na miarę.